Siema, dzisiaj wam pokażę jedyny działający sposób, jak zrobić rozdziałkę cztery na trzy w Fortnite w nowym rozdziale, czyli Remix, nowym sezonie, nowym rozdziale. Ale zanim jeszcze wam to pokażę, wpiszcie kod Kaiek w sklepie, zostawcie polubienie, obserwację i wyślijcie e, znajomemu, żeby zobaczył, jak to się robi. I o subskrypcję. O subskrypcji jeszcze zapomniałem mówić, też zachęcam. No to, <clears throat> aby zrobić rozdziałkę cztery na trzy, musimy wejść w panel sterowania Nvidia. Macie na ekranie. Dostosuj, nacisnąć. Utwórz rozdzielczość dostosowaną. To jest ważne, żeby tutaj właśnie utworzyć. I na moje najlepszą rozdziałką jest tysiąc czterysta czterdzieści. Tutaj wpisujemy, tutaj tysiąc osiemdziesiąt. Możemy sobie test przeprowadzić. No jak chcemy od razu już zapisać, to od razu w całym komputerze nam się zmienia rozdziałka jak coś, rozdzielczość. No to już uprzedzam, ale nie ma innego sposobu. Klikacie OK, OK. Dobra, no to zastosowujecie. Później zastosuj, klikacie. Tak. Wchodzicie do Fortnite'a. Pełno, pełny ekran w oknie. Zachowaj zmiany. I macie rozdziałkę cztery na trzy, tylko że wy tego nie widzicie, tylko widzicie to jako kwadrat. To muszę jakoś, dobra, coś takiego. Wy to widzicie jako kwadrat, ja widzę to jako rozdziałkę cztery na trzy. I pamiętajcie, musi być pełnoekranowy w oknie. Inaczej by wam nie działało. To dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i kodzie Kaiek w sklepie. Jeśli wam pomogłem, wyślijcie to znajomym. No to widzimy się w grze. Siemano.